Dzisiejsza uroczystość ma bardzo doniosły charakter, bardzo uroczysty i żeby podkreślić jeszcze bardziej tą uroczystość dzisiejszego dnia, poproszę teraz młodzież naszych szkół, miasta i gminy Mordy o przedstawienie części artystycznej, jak również panie z zespołu ludowego Podlasianki. Bardzo proszę.
Rafał Witek. Jak poradzić sobie z wandalami? To, że potrafię pisać, nie znaczy, że muszę się tym ciągle chwalić. Ale są tacy, którzy uważają inaczej. Proszę pani, powiedziałam na początku zajęć. Ktoś na przystanku obok szkoły napisał farbą I love Malina. Znowu? Przecież przystanek był dopiero co malowany. Ach, ci wandale. Kto to są ci wandale? Zaciekawiła się Matylda. Wandale są to tacy ludzie, którzy niszczą naszą wspólną własność. Na przykład bazgrzą na murach, bazgrzą na przystankach albo malują graffiti na murach. Po prostu nie da się ich powstrzymać. Chyba wiem, co trzeba zrobić, powiedziałam. Zorganizujemy konkurs internetowy. Niech malują w komputerze. Aniu, ależ to świetny pomysł, ucieszyła się pani. Wydrukujemy najciekawsze prace i urządzimy wystawę. W świetlicy? Zainteresował się Michał. Na przystanku, powiedziała tajemniczo pani. Żuk. Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka. Czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik, z galanterią zdjął melonik i powiada: wstań, Biedronko, wyjdź, Biedronko, przyjdź na słonko, wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka. Niech pan tutaj się nie błoga. Niech pan zmiata i nie lata, zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. A wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka, żuk na żonę, żuka szuka.
Nazywam się Weronika Książczak. Danuta Wawiłow, daktyle. Gdzie się podziały moje daktyle? Wyszedłem z domu tylko na chwilę. Wyszedłem z domu, wracam po chwili, patrzę, orety, nie ma daktyli. Gdzie się podziały moje daktyle? Może je zjadły straszne goryle? Z okropnym rykiem do domu wpadły, moje daktyle bezczelnie zjadły. A te goryle? Gdzie się podziały? Czy je przepędził króliczek mały? Przyleciał w żółtym aeroplanie, sprawił gorylom potężne lanie. A ten króliczek? Gdzie on się schował? Może go w lesie spotkała krowa i ślub z nim wzięła, a w zeszły piątek 6 urodziła królokrowiątek. A gdzie ta krowa? Kto mi odpowie? Czy jest w Krakowie, czy w Ozorkowie? Ponoć niedawno widziały wilki, jak kupowała do włosów szpilki. Wilki? Przepraszam, to były słonie. Jeden nieduży w złotej koronie, drugi kudłaty i piegowaty, wciąż tylko wisiał na telefonie. Do kogo dzwonił? Może do kawki, ale i w głowie tylko szczypawki. Nie dość, że głucha i że kłamczucha, jeszcze ma w szkole 4 poprawki. Z czego? A, nie wiem, spytam łasicy. Tej, co w dżinsowej chodzi spódnicy. I gumę żuje, i której wujek zawsze daktyle dla mnie kupuje. Więc gdzie są w końcu moje daktyle? Czy je straszliwe zjadły goryle? Małe króliczki, czarne perliczki, wilki, motylki czy krokodyle? A wy? Przyznajcie się, moi mili, czyście tamtędy nie przechodzili? Czy to nie wasze mądre kawały, że te daktyle wyparowały? Nie, więc niech każdy z was mi odpowie, czemu mu rośnie palma na głowie.
Witam Państwa. Proszę mikrofon. Ja chciałem tylko powiedzieć, że wystąpią teraz uczniowie z zespołu oświatowego, którzy są laureatami festiwalu Piosenka moich rodziców. Zaśpiewa teraz Karolina Kruk, jest to uczennica klasy czwartej. Za chwilę, tuż po niej wystąpi Oliwia Radzikowska i Łukasz Chaciński, również uczniowie klasy czwartej. Zapraszam.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Choć majątek prysł, on nie stoczył się Wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak oddzielić nagle serce od rozumu? Jak usłyszeć siebie spośród śpiewu tłumów? Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak odnaleźć nagle radość i nadzieję? Odpowiedzi szukaj, czasu jest tak wiele. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Ty masz 10 lat i ja mam 10 lat i siedzimy ciągle w pierwszej klasie. O, rzućmy to i chodźmy stąd! Ty masz ręce dwie i ja mam ręce dwie, ale ty masz chyba obie lewe. Zróbmy coś, by zabić nudę złą.
Para mieszana, ledwie zakochana. Jutro powiem ci, że kocham cię. Para mieszana, chyba bardzo zgrana. Mam pierścionek, pewnie ci go dam. W jednej ławce ty, a obok, czyli ja, tak siedzimy trzeci rok w tej klasie. Śmiej się, proszę, nie załamuj się. Ty masz parę zer i ja mam parę zer, a za rogiem dzisiaj są lizaki. Wolisz uczyć się, ucz się lizać się. Para mieszana, ledwie zakochana. Jutro powiem ci, że kocham cię. Para mieszana, chyba bardzo zgrana. Mam pierścionek, pewnie ci go dam. Para mieszana, ledwie zakochana. Jutro powiem ci, że kocham cię. Para mieszana, chyba bardzo zgrana. Mam pierścionek, pewnie ci go dam. Ty masz 10 lat i ja mam 10 lat i siedzimy ciągle w pierwszej klasie. O, rzućmy to i chodźmy stąd. Ty masz ręce dwie i ja mam ręce dwie, ale ty masz chyba obie lewe. Zróbmy coś, by zabić nudę złą. Para mieszana, ledwie zakochana. Jutro powiem ci, że kocham cię. Para mieszana, chyba bardzo zgrana. Mam pierścionek, pewnie ci go dam.
Na chwilę przed odlotem wśród ptasich stad, w zawiłym horoskopie na 1000 lat, w otwartym nagle oknie w cieniu za firanką, wśród ludzi na przystanku, w słońcu i we mgle. Szukaj mnie cierpliwie dzień po dniu, staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Wśród 7 dni tygodnia, jednakich tak, w tańczących deszczu kroplach, zawodu łzach, po lustra obu stronach, w nowych wciąż marzeniach. Gdzie jestem, gdzie mnie nie ma, już nie bardzo wiem. Szukaj mnie cierpliwie dzień po dniu, staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Szukaj mnie cierpliwie dzień po dniu, staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Szukaj mnie cierpliwie dzień po dniu, staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Szukaj mnie.